No cześć, dzień dobry, tu Anai. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym, 17. już odcinku z serii Anai lubi Art Journal. Mamy majówkę, jak zapewne wiecie. Odcinek ukazuje się w niedzielę i ja pokazuję tutaj Wam, jak sobie coś tam robiłam, przy okazji gadam, Wy mi coś odpowiadacie w komentarzach i staje się to taką fajną tradycją, fajną rozmową. Ja się bardzo, bardzo, bardzo cieszę, że zaczęłam tę serię. Ten odcinek z tego tygodnia będzie troszeczkę krótszy. Nie ukrywam, że czas gonił mnie strasznie w tym tygodniu, naprawdę strasznie, ale z drugiej strony sama Was zachęcałam i mówiłam, że ile macie czasu, tyle róbcie. Ja wiedziałam, że mam czasu mało, więc postawiłam na takie dość proste rozwiązania. Gdzieś tam w głowie pomysł mi się czaił od jakiegoś czasu. Nie ukrywam też, że im dalej w las, im dalej tworzę tę serię, tym prościej jest mi robić zarówno wpisy, jak i edytować filmy. I tutaj no muszę się przyznać, że wydarzyło się tak, że dopiero w piątek wieczorem tak naprawdę usiadłam w ogóle do robienia wpisu. A ponieważ w sobotę rano planujemy mały wyjazd, to ten piątek wieczorem był jedynym dniem, kiedy mogłam to wszystko zrobić. Ale właśnie widzę też, że ta seria pomaga mi bardzo w tym, że ta edycja filmów idzie mi szybciej, sprawniej, lepiej. To jest w ogóle coś, co ja bardzo, bardzo lubię robić, a czego się uczyłam sama, kompletnie sama, na własną rękę. I bardzo mnie to cieszy, tylko że ja mam taką tendencję do takiego strasznego dopieszczania, żeby wszystko było takie super. No i zdarzało mi się tak naprawdę do tej pory, że filmy na YouTube edytowałam 3 dni. Co jest oczywiście, no, może z jednej strony fajne, no ale z drugiej strony, jeżeli chciałabym kręcić filmy co tydzień, tak jak teraz, no to edytowanie ich po 3 dni byłoby zdecydowanie nieoptymalnym wykorzystaniem czasu. No więc widzę, że idzie mi to coraz sprawniej. Te voiceovery też <laughs> nagrywam coraz śmielej chyba. No. Więc tak, tydzień, tak jak powiedziałam, miałam dość szalony i taki bardzo, bardzo zajęty. Mieliśmy też wczoraj live'a na Zielonych Kotach.
Bardzo sympatycznego i miłego, ale też bardzo męczącego. Ja zawsze jestem taka wykończona po live'ie. Więc tydzień był taki dość szalony i intensywny. I uświadomiłam sobie w ogóle, słuchajcie, kilka dni temu, ja nie wiem, czy wy wierzycie w takie rzeczy, jak, nie wiem, czy to są zbiegi okoliczności, czy wręcz przeciwnie. Uświadomiłam sobie, że ten majówkowy okres to jest taki okres, który często w moim życiu wiąże się z jakimiś dużymi zmianami. Nie wiem, 2 razy, albo nawet, właśnie nie mogę sobie przypomnieć, ale bardzo możliwe jest to, że 3 razy właśnie w okresie majówkowym się przeprowadzałam. Raz odchodził ode mnie mąż też w tym majówkowym okresie. Na pewno coś tam jeszcze się działo. No a teraz zmieniam pracę. Zmieniam pracę. Mówię o tym coraz śmielej i coraz radośniej. Co prawda ta zmiana jest taką płynną zmianą, bo prawda jest taka, że były dwie firmy, z którymi współpracowałam, z jedną dużo, z drugą mniej. I teraz tak naprawdę tylko zmieniam te proporcje i z tą drugą będę współpracować dużo, a z tą pierwszą tyle, ile będzie potrzeba, zobaczymy. No i tak, jest to zmiana i żeby Wam jakby pokazać skalę tej zmiany, to chciałam powiedzieć, że ta firma, w której pracowałam do tej pory, z jakimiś tam małymi zawirowaniami, bo zmieniła się nazwa firmy, ale ludzie byli w zasadzie ci sami, to ja pracuję w tej firmie, pracowałam 20 lat, a nawet więcej. We wrześniu byłoby 21. Więc to jest zmiana, to jest duża zmiana. Ja do niej podchodzę tak trochę już teraz spokojnie, bo ona tak naprawdę zaczęła się dziać kilka miesięcy temu i gdzieś ta myśl już tam troszeczkę we mnie okrzepła. No ale ten dzisiejszy dzień był właśnie takim, powiedzmy, symbolicznym dniem, no bo mówię, nie odchodzę tak do końca ze starej firmy, no ale jednak gdzieś tam te proporcje się zmieniają. I no dzisiaj był taki dzień dla mnie bardzo znaczący. No i pomyślałam sobie, że tak, no właśnie, w okolicach majówki dzieją się takie różne rzeczy. No i myślę sobie, że to dobrze. No może to jest też tak, że jeżeli chodzi o przeprowadzki, na pewno to jest tak, że to jest taki czas, kiedy łatwiej jest po prostu zorganizować <laughs> pewne rzeczy. Jest więcej czasu na to, żeby sobie tam poukładać różne rzeczy na półkach i tak dalej. Ja teraz też się cieszę, że w sumie ten moment przejściowy tak mi wypada, że mogę tutaj sobie zrobić jeszcze jakieś może takie małe wolne, mogę tak zczyścić głowę i w ogóle.
No i właśnie, pomyślałam sobie, że podzielę się z Wami tą myślą i tą refleksją, która mi towarzyszy w tym tygodniu. Ponieważ odcinek jest troszeczkę krótszy, to już nie będę tutaj nawiązywać za bardzo do tematu z zeszłego tygodnia, czyli tego, skąd się wzięło w moim życiu rękodzieło, ale wrócę do niego jeszcze, bo to był dopiero taki początek historii. Natomiast, no właśnie, chciałam Was zapytać, <laughs> czy wierzycie w takie rzeczy, że nie wiem, liczby mają znaczenie, albo horoskopy mają znaczenie, albo daty mają znaczenie i tak dalej. Bo ja mam tak, że nie zwracam na to szczególnej uwagi, dopóki nie zauważę właśnie takich pewnych ciekawostek. I ciekawi mnie to i zawsze mam takie podejście tak pół na pół. Jakby trochę zwracam na to uwagę i trochę wierzę, ale z drugiej strony jak mi to nie pasuje, to luz, nie? No więc tak, pomyślałam sobie, że początek maja jest jakimś takim momentem ewidentnie znaczącym w moim życiu. I bardzo się cieszę, że i jakby ta świadomość bardzo akurat teraz bardzo jakoś tak miło do mnie mówi i miło do mnie przyszła, bo pomyślałam sobie, że to fajny moment na zmianę, taki maj. Życzę Wam bardzo miłego, przedłużonego weekendu i bardzo twórczego maja i do usłyszenia za tydzień. Pa, pa!